R Z G Interwencje. Decyzje, które niepokoją. Fakty wymagające wyjaśnienia. Każdy dzień przynosi nowe sytuacje. My nadajemy im bieg. R Z G Interwencje. W każdą środę o siedemnastej dziesięć na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M, na żywo i online w Radiu Zielona Góra. Zaprasza Daniel Sawicki.
Daniel Sawicki, dzień dobry, to jest program R Z G Interwencje, a za kamerą jak zawsze Krzysztof Filmanowicz. Proszę Państwa, dzisiaj jesteśmy w Urzędzie Miasta Zielona Góra. Powodem tego jest fakt, że Zielona Góra otrzymała kolejne wyróżnienie. Tym razem została wyróżniona w konkursie Polskiej Agencji Prasowej Gmina Dobra do Życia dwa tysiące dwadzieścia dwa. Taki ranking samorządowy został sporządzony przez Polską Agencję Prasową. I o tym, jak się żyje w Zielonej Górze, będę dziś rozmawiał z moimi gośćmi, a są nimi wiceprezydent Zielonej Góry Dariusz Lesicki, dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Radny miasta Zielona Góra, Koalicja Obywatelska Dariusz Legutowski, kłaniam się.
Witam serdecznie.
Radny miasta Zielona Góra, przewodniczący Rady Piotr Barczak, Prawo i Sprawiedliwość, kłaniam się.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panowie, kolejny ranking ukazał się, jak się żyje w miastach całej Polski. Jeżeli chodzi o Lubuskie, Zielona Góra wypada bardzo dobrze. Zielona Góra zwycięża w rankingu w kategorii oczywiście swoich miast. Jest wysoko również, jeżeli chodzi o całą Polskę. Gmina Dobra do Życia dwa tysiące dwadzieścia dwa. Tak brzmi ten ranking sporządzony przez Polską Agencję Prasową. Pytanie do prezydenta Lesickiego. Jakie były kryteria? Co brano pod uwagę, jak sporządzano ten ranking?
Szanowni Państwo, było sześćdziesiąt siedem kryterii, które były zależne od e, tak naprawdę i kultura, i dochody, i elementy związane z ogólnym pojęciem. To był e, ranking, który był zrealizowany e, przy pomocy Uniwers- Polskiej Akademii Nauk tak naprawdę e, i profesor Ślesicki, który jest znanym e, człowiekiem, który zajmuje się sprawami e, godnego życia i dobrego życia, weryfikował to. Cieszymy się, że wygraliśmy w województwie lubuskim. Jesteśmy na piętnastym miejscu w Polsce, więc jest to element bardzo ciekawy. Ważne, co my nie uczestniczymy w rankingach, które są płatne. Powiem, że w, nie dalej jak w lipcu podobny ranking, który był przeprowadzony przez e, przy trzydziestu sześciu tysiącach respondentów, też stwierdził, że trzy najbardziej pozytywne do miejsca, miejsca do życia e, to Gdańsk, e, Sopot i Zielona Góra. Więc ja myślę, że to rzeczywiście efekt tego, że próbujemy z mieszkańcami rozmawiać i tak naprawdę warunki do życia próbujemy stworzyć takie, aby chciało się w tym mieście żyć.
To kolejny ranking, o ile sobie przypominam, bo z roku na rok te rankingi są y, powtarzane, y, są dokonywane oceny. Y, w których y, aspektach Zielona Góra wypada najlepiej?
Ja myślę, że to przede wszystkim jest jakby komfort życia, czyli jesteśmy miastem kompaktowym, w którym tak naprawdę nie ma zbyt dużych korków, a jest dostęp do edukacji na dobrym poziomie, dostęp do kultury, dostęp do sportu. To są elementy, które brane są pod uwagę. Jest oczywiście element, który jest bardzo ważny przy wyborze w szczególności młodych ludzi, czyli możliwość i dostępność miejsc pracy. I ten warunek również został bardzo wysoko oceniony przez tak naprawdę zewnętrzne instytucje.
Dobrze, pan Dariusz Legutowski, czyli opozycja w Radzie Miasta Zielona Góra. Państwo oceniacie wnikliwie, często mocno recenzujecie władze miasta Zielona Góra. Taki ranking co dla Państwa oznacza? Co, co Państwo mówi jako opozycji?
No, bardzo się cieszymy, jak miasto Zielona Góra zajmuje wysokie miejsca. Jednak jeśli byśmy brali pod uwagę, jakie tutaj były wzięte pod, do tej oceny współczynniki i wagi, to okazuje się, że no akurat w tej klasyfikacji to wygraliśmy, prawdę mówiąc, jeśli chodzi o nasze miasto wojewódzkie, z Gorzowem, tak, bo de facto były brane miasta na prawach powiatu pod tą kwalifikację. I oczywiście tak jest, że piętnaste miejsce w Polsce. Także jeśli chodzi o współczynniki, to chciałem jeszcze wspomnieć, że tu były brane przede wszystkim związane z dosyć duża waga, to dotyczyła spraw związanych z środowiskiem, z przestrzenią, jaka jest duża powierzchnia, jaka jest możliwość zamieszkania na danej gminie, z ochroną środowiska. Też tutaj chciałem zwrócić uwagę, że no, te, te dane niektóre są jakby do skorygowania, ponieważ mamy chociażby tutaj, jeśli chodzi o czujnik pomiaru jakości powietrza w Zielonej Górze, tylko jeden, tutaj kawałek dalej koło szpitala i de facto on bardzo dobrze wypada na, jakby w porównaniu do innych części miasta, gdzie
Mamy dobrej jakości powietrze w tej części miasta?
przy tym jednym czujniku tak, przy innych nie. Widać to na takim prywatnym systemie Smognet, gdzie jest czternaście czujników, teraz kolejne są zamontowane w szkołach, docelowo ma być siedem w szkołach, też będziemy mogli obserwować, co się dzieje na dzielnicach. Nie jest tak dobrze, także to byśmy uważali, że należałoby to skorygować. No nie są do końca te wszystkie współczynniki adekwatne. Miasto też po dwa tysiące piętnastym roku zostało poszerzone o te gminy, czyli przestrzeń do życia się znacznie zwiększyła. Tam jeszcze było z tych współczynników dosyć ważnym był okres wegetacyjny, klimatyczny bilans wodny, dostępność zieleni, ukształtowanie terenu jako jedna z największych wag. Także jeśli chodzi o możliwość tutaj zaangażowania prezydenta w te współczynniki, no to jakby za dużego wpływu nie ma i można by powiedzieć, że jakby się wystawiło nie wiem, przysłowiowego konia na prezydenta, to też by zajął takie wysokie miejsce.
Czyli bez znaczenia jest właściwie Pana zdaniem to, kto rządzi i rozwój miasta po prostu jakby jest i zupełnie inaczej, zupełnie inaczej wygląda, bo miasto rozwija się powiedzmy samo dobrze. Wrócimy za chwilę do tego, czego być może brakuje i co należałoby poprawić. Zanim jednak będziemy o tym rozmawiać, to pytanie do Piotra Barczaka, bo te rankingi, które, tak jak mówił prezydent Lesicki, nie są rankingami opłacanymi, Zielona Góra nie startuje w takich, a tylko w tych, gdzie jest dokonywana w miarę obiektywna ocena zewnętrzna.
Co pana zdaniem to też nam pokazuje? Bo wiadomo, że gdzieś jakiś kierunek też na pewno jest wskazany, co można zrobić inaczej, ale tak na dzisiaj, oglądając ten ranking, czytając go, jakie wnioski się pana zdaniem nasuwają?
Przede wszystkim myślę, że to jest ocena zwykłych mieszkańców Zielonej Góry, przecież także i respondentów z jednej strony, z drugiej strony osób z zewnątrz i ona taka jest najbardziej a, obiektywna. My, kiedy radni, kiedy kto, często czasem może urzędnicy, bardzo często chcemy dodatkowo się pokłócić, wyszukujemy różnych problemów, różnych trudności i potem słyszymy to, co słyszymy. Natomiast ja myślę, że jeżeli porozmawiamy z większością naszych mieszkańców, którzy obiektywnie podejdą do i spojrzą i pojadą często gdzieś jeszcze do innych miejscowości, to dlatego potrafią docenić dopiero tą naszą kompaktowość, tę dostępność różnych elementów. E, oczywiście trochę jak w rodzinie, pewnie brat na siostrę, mąż na żonę nie, niejednokrotnie narzeka, ale tak naprawdę to są najuko-, najukochańsi nasi najbliżsi. Dla mnie najukochańsze jest miasto moje, Zielona Góra i myślę, że dla większości tutaj mieszkających jest tak samo. Jeżeli porównamy do Gorzowa, to słyszałem takie opinie <laughs> zielonogórzan, pewnie skrajne, ale my moglibyśmy być na przedostatnim miejscu, ważne, żeby Gorzów był za nami. <laughs> Więc można i tak do tego podchodzić, ale myślę, że to właśnie nie o to chodzi. Dlatego nie zgadzam się absolutnie z opinią Darka Legutowskiego o tym, że nieważne kto rządzi w mieście, bo tak to, to wszystkie byłyby na jednym poziomie. Bo niezależnie jak kto i jak rządzi, one wszystkie by były, można powiedzieć, w rankingach jednakowe. Właśnie po to są rankingi, żeby pokazać, gdzie jaki gospodarz, gdzie także jako radni funkcjonujemy, gdzie wsłuchujemy się w te głosy mieszkańców, czy przynajmniej spełniamy je potrzeby tych mieszkańców. Smutne jest takie podejście Platformy Obywatelskiej, bo chyba tak podchodzą w Urzędzie Marszałkowskim i dlatego mamy województwo, jakie mamy. Nieważne, kto nim rządzi, kto będzie rządził, będzie byle jak, tak jak jest w tej chwili. Nasze miasto w moim przekonaniu jest naprawdę piękne. Jeżeli posłuchamy te osoby, szczególnie które przyjeżdżają do nas i pokażą, i za, e, często pokażą nam to, czego my nie dostrzegamy na co dzień, wtedy do, rzeczywiście dopiero e, potrafimy ocenić i docenić nasze miasto. Natomiast taką mamy mentalność niestety często w Polsce, że lubimy narzekać na to, co mamy i nie dostrzegamy tego, co jest piękne wokół nas.
Dobrze, dajmy odpowiedzieć radnemu Dariuszowi Legutowskiemu. Czy rzeczywiście jest tak, że narzekamy może, bo chcemy sobie ponarzekać? Czy rzeczywiście jest pana zdaniem coś do poprawienia, coś, co można by było zrobić inaczej, może lepiej, żeby miasto Zielona Góra rozwijało się jeszcze lepiej? Jak to z państwa punktu widzenia, pana punktu widzenia wygląda?
No, wydaje mi się, że jest trochę rzeczy do poprawienia. Oczywiście mi się bardzo dobrze mieszka w mieście Zielona Góra. Jestem zadowolony. Wiele ciekawych ostatnio jakby inicjatyw powstaje. To też jest cenne, chociażby w, w, przy winobraniu mieliśmy ostatnio taki, taki bardzo już chyba teraz Się coraz bardziej robi to e, znane w Polsce, jeśli chodzi o spacer winiarski, o spacery winiarskie, które są taką już od dwóch lat tutaj specjalnością naszego miasta, także kolejne są elementy, które, które jakby promują miasto nasze w, w Polsce, ale też jest trochę rzeczy do poprawy. Przede wszystkim brakuje nam jakby terenów inwestycyjnych. Nad tym, że tak powiem, ekipa miała co najmniej szesnaście lat, żeby się postarać, żeby te tereny jakby tutaj um, przygotować. Są miasta, które to wykorzystują. Widzimy chociażby miasto Gorzów w ostatnich latach, jak się mocno rozwija. Dostało dosyć duże dofinansowania. Ostatnio ponad dwieście dwadzieścia milionów na uzbrojenie terenów. Dostali też bardzo dużo, chyba dwieście pięćdziesiąt hektarów ziemi, które mogą zagospodarowywać na różnego rodzaju inwestycje. Także my trochę tutaj od, odbiegamy. Zresztą widzimy, co się dzieje, jakie fajne obiekty powstają w naszej okolicy, chociażby Świebodzin, inwestycje Amazon w, w, w Sulechowie, T K Maxx, w Nowej Soli Gedia, gdzie zatrudnia około tysiąca dwustu pracowników. Nam tego brakuje. Brakuje miejsca na rozwój, na przyciągnięcie zewnętrznych kapitałów, także tu jest na pewno do poprawienia w tym, w tym obszarze, jeśli chodzi o nasze miasto.
Dobrze, dajmy głos prezydentowi Lesickiemu. Kilka lat temu, dwa tysiące piętnasty rok, połączenie miasta <clears throat> z gminą. Zielona Góra rozrosła się chyba do piątej aglomeracji w kraju. To dało, wydaje się, taki kop również gospodarczy, powinno dać, żeby miasto się rozwijało. Powstała strefa ekonomiczna, między innymi w Kisielinie. Te wszystkie czynniki też były brane pod uwagę zapewne w tym rankingu.
Na pewno były te czynniki brane pod uwagę i oczywiście zgadzam się tutaj z informacją taką, że musimy walczyć o to, aby pojawiły się nowe inwestycje, ale te inwestycje pojawią się tylko wówczas, gdy będziemy e, chcieli zatrudnić ludzi o określonych preferencjach i zawodowych, i płacowych. Dlatego od wielu lat mówimy o tym, aby powstała S trzy. Mam nadzieję, że w przyszłym roku zostanie to zrealizowane, zmaterializowane tak, że powstanie czterystohektarowy obszar rozwoju gospodarczego i to rozwoju gospodarczego nie takiego jak T K Maxx czy inne magazyny, bo na pewno to jest element ważny, ale nie jest najważniejszy. Ja wychodzę z założenia, że Europejskie Centrum Elektromobilności, z którym bardzo mocno idziemy do przodu i mam nadzieję, że w najbliższym czasie będziemy mogli powiedzieć zielonogórzanom, że będziemy centrum europejskim produkcji różnego rodzaju elementów związanych z elektromobilnością. Będzie
A właśnie, mówimy tu o firmie Ekoenergetyka, nie boimy się tego powiedzieć, która dzisiaj jest wizytówką Zielonej Góry i regionu.
Myślę, że jest firma Ekoenergetyka, jest firma L U K, są firmy, które są związane tak naprawdę też z branżą informatyczną i to są tak naprawdę kamienie milowe rozwoju nie tylko Zielonej Góry, ale tego województwa, bo patrząc z punktu widzenia inwestycji dwustu pięćdziesięciu hektarów w Gorzowie, No, mogą powstać tam rzeczywiście nowe miejsca pracy, ale tak naprawdę miejsca, które dają wartość dodaną, dają lepsze zarobki, powstają tam, gdzie jest uniwersytet. Dlatego w nowej strategii też zakładamy, że miasto, miasto Zielona Góra będzie miastem uniwersyteckim. Jednym z pierwszych, który w strategii napisze, że to jest miasto uniwersyteckie. Tak jak w niemieckich miastach, gdzie część tych miast jest miastami uniwersyteckimi, wokół tego rozbudowuje się tak naprawdę ten high-tech. I dla nas to jest najważniejsze, czyli żeby Zielona Góra była miastem, gdzie będzie się żyło w sposób kompaktowy, będzie on sto do stu pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców posiadało, a jednocześnie będzie miało do zapewnienia tak naprawdę wszystko, zaczynając od pracy, a kończąc na rekreacji. Dlatego te działania, które podejmujemy, to są działania tak naprawdę razem przyjmowane przez radnych Rady Miasta, ponieważ większość uchwał budżetowych i wszystkie inwestycje, które czynimy, to są inwestycje, które są wsparci- z wsparciem bądź ewentualnie z jakimś drobnym podejściem negatywnym, ale tak naprawdę robimy to po to, aby w Zielonej Górze się żyło lepiej. I mam nadzieję, że w najbliższym czasie będzie taka e, informacja, że w najbliższym czasie e, Zielona Góra będzie dalej w tych rankingach dosyć mocno reprezentowana, a chciałbym, żeby rzeczywiście, ponieważ tutaj powiedziałem, szesnaście lat temu, szesnaście lat zagospodarowaliśmy, szesnaście lat zagospodarowaliśmy tak naprawdę sto sześćdziesiąt osiem hektarów w Lubuskim Parku Przemysłowo-Technologicznym. W tej chwili mamy koncepcję, którą tak, na, tak przedstawiamy, aby te czterysta hektarów, które będzie będzie rozwojem tego miasta. Ja dzisiaj taka konferencja na uniwersytecie była związana właśnie z metodą, jak powinny funkcjonować miasta w otulinie leśnej albo lasy wokół dużych miast. I z tej debaty wyszło jasno, że musimy rozwijać się w sposób smart, czyli mądry, ale w sposób taki, aby te lasy nie przeszkadzały nam w rozwoju. I tu w tej sytuacji my mamy pięćdziesiąt cztery procent zalesienia, piętnaście tysięcy sto czternaście hektarów lasu. Jeżeli czterysta hektarów z tego weźmiemy, to są dwa procent lasów, które będą odnowione, ale będą przygotowane do tego, aby przyjąć właśnie najwyższe technologie. Żebyśmy nie szukali pracy w okolicach czy też poza granicami. Chcemy, aby to było zmaterializowane w Zielonej Górze. Mam nadzieję, że nam się to uda.
Dobrze, dajmy drugi głos. Piotr Barczak. Pana spojrzenie na te inwestycje, na ten pomysł rozwojowy miasta Zielona Góra, który przedstawiał tutaj prezydent Lesicki, to jest jakby jedna sprawa. A druga rzecz, która płynie z tego rankingu, chciałbym zapytać o to, co pana zdaniem byłoby jeszcze takiego do poprawienia, żeby jeszcze na przykład Zielona Góra, można było powiedzieć, jest miastem takim, której tylko brakuje jakichś elementów minimalnych, żeby w tych rankingach być, być jeszcze wyżej, żeby pokonać tych, którzy są przed nami.
Ja myślę, że zawsze będą jakieś elementy do poprawienia. To jest kwestia jakby oceny, czy one są właśnie w krótkim czasie do zrealizowania, zrealizowania, czy w dłuższym. Czy to jest coś większego, czy coś mniejszego.
Na pewno fajnie by było, gdyby, przepraszam, że znowu wrócę, ale do relacji z Urzędem Marszałkowskim, Urząd Marszałkowski trochę lepiej oceniał właśnie Zieloną Górę, bo myślę, że te instytucje, które są w Zielonej Górze, a często nawet mieszkańcy nie wiedzą, oceniają jednocześnie, czyli nie wiem, na przykład kwestia Teatru Lubuskiego, Filharmonii czy szpitala, który tak naprawdę, którym zarządza Urząd Marszałkowski w głównej mierze, tak naprawdę powinny być jakby większą jednością dla Zielonej Góry, bo to też są czynniki z jednej strony kulturowe, z drugiej strony zdrowotne, ale na pewno mogą być też i prorozwojowe. Dlatego, że jakość życia w danym mieście to nie tylko praca, chociaż ona jest bardzo ważna, ale po pracy chcemy też gdzieś pójść, chcemy mieć jakąś formę rozrywki, jakąś for-, formę kultury, też mieć dodatkowe zajęcia na przykład dla dzieci, czyli też musi być jakaś rekreacja i rozrywka. Tu jest potrzebny rozwój we wszystkich obszarach, dlatego nie możemy też skupiać się tylko i wyłącznie na jednym. Natomiast myślę, że zaznaczenie to, co pan prezydent Dariusz Lesicki wspomina, to znaczy pójście w stronę wysokiej technologii, jest bardzo dobrym strategicznym wyjściem, dlatego że dwadzieścia lat temu rzeczywiście wszystkie firmy szukały miejsca magazynowego, pracowników o najniższym wynagrodzeniu i tam najczęściej stawiały, lokowały swoje firmy. Dla nas, dla Zielonej Góry w tej chwili potrzeba czegoś więcej. Ta, te działania były piętnaście lat temu, tak jak powiedziałem, dwadzieścia lat temu. Teraz potrzebujemy większego rozwoju, czyli inwestycji w firmy też, które płacą lepiej, wyżej, gdzie jest zapotrzebowanie na pracowników te, z, także z większą możliwością e, działania, rozwoju. I to rzeczywiście będzie przyciągało do Zielonej Góry, tego miasta kompaktowego, jak mówimy, nie za wielkiego, ale z różnymi możliwościami, także ludzi z zewnątrz. I myślę, że na to warto stawiać.
Dobrze, proszę Państwa, musimy już kończyć. Jeszcze jedno zdanie. Dariusz Legutowski, proszę bardzo.
A jeszcze chciałem tutaj zwrócić uwagę, że jest jeszcze taki ranking wydatków inwestycyjnych i Zielona Góra zajmuje no, jedno z ostatnich miejsc, przedostatnie, no, dwa miasta są poniżej nas, jeśli chodzi o miasta wojewódzkie, gdzie wydatki są w wysokości tysiąca.
Za który rok? Za poprzedni?
To, są, to jest dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia jeden, w poprzednich tak samo było, gdzie na przykład Gorzów o tysiąc złotych więcej jest wydatki na mieszkańca, dwa tysiące dwieście złotych. Także jeśli chodzi o tą kwestię gospodarczą, to mamy trochę do nadrobienia jeszcze.
dwieście euro, czyli tyle co z Z I T u.
A, a, je, a, jeśli, jeśli,
trzysta euro byśmy z Z I T u dostali, to byśmy na pewno w tym rankingu wystartowali i byli w pierwszej dziesiątce.
a jeśli chodzi o to, co, a jeśli chodzi o to, co nam brakuje, to mi się wydaje też pewne rzeczy tutaj są zaniedbane, jeśli chodzi na przykład o relacje z biznesem. Kiedy ostatnim razem miasto organizowało jakiś kongres gospodarczy czy spotkania tego typu?
Gdzie są jakieś misje gospodarcze, tak? Jeśli chodzi
No, misja gospodarcza była w Dubaju, myślę, i to była bardzo dobra misja. Proszę Państwa, musimy już naprawdę kończyć jedno zdanie.
Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś ma problem biznesowy, moje drzwi stoją zawsze otworem, a robienie konferencji i wydawanie setek tysięcy złotych na publicity, ściąganie ekspertów, którzy przyjeżdżają tutaj nie wiadomo gdzie, to jest wydatkowanie pieniędzy, które jest, myślę, że niepotrzebne. Miasto pod względem gospodarczym się rozwija się bardzo dobrze. Pokazuje to chociażby budżet.
Musimy już kończyć. Moimi gośćmi byli dzisiaj Dariusz Lesicki, wiceprezydent Zielonej Góry. Dziękuję bardzo. Dariusz Legutowski, radny miasta Zielona Góra, Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska. Dziękuję bardzo. Piotr Barczak, przewodniczący Rady Miasta, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, dzisiaj rozmawialiśmy o rozwoju, o rankingu Polskiej Agencji Prasowej, w której Zielona Góra zajmuje wysokie miejsce. Za uwagę dziękuję Państwu Daniel Sawicki i Krzysztof Filmanowicz.
R Z G Interwencje. Decyzje, które niepokoją. Fakty wymagające wyjaśnienia. Każdy dzień przynosi nowe sytuacje. My nadajemy im bieg. R Z G Interwencje. W każdą środę o siedemnastej dziesięć na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M, na żywo i online w Radiu Zielona Góra. Zaprasza Daniel Sawicki.